Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na test kosmetycznych hitów sprzed lat. Nazwałam to roboczo Dinozaury YouTube'a, czyli będę testować z Wami produkty, które kilka lat temu zrobiły furorę w świecie beauty, które lubiłam ja, którymi się zachwycałam i były to moje święte grale, ale też mnóstwo osób, które na przykład kilka lat temu nagrywały na YouTube, chwaliły te produkty i je polecały. I dzisiaj sprawdzimy wspólnie, czy te kosmetyki nadal są tak fajne jak były dla mnie kiedyś. Czy coś się zmieniło, czy to już nie jest moja formuła, to już nie jest ten kosmetyk, który... Pierwszy produkt jest to klasyka gatunku, jeśli chodzi o markę Loreal, czyli podkład True Match. I to jest, wydaje mi się, taki podkład, który zapoczątkował lepsze podkłady w drogeriach. Jak on wszedł do Rossmanna i zaczęły się te promocje minus czterdzieści dziewięć, minus pięćdziesiąt procent na makijaż, to on był non-stop wyprzedany. Pamiętam jak dziś, jak poszłam do Rossmanna i kupiłam sobie pierwszy raz ten podkład, w ogóle tak na marginesie wzięłam sobie za ciemny kolor, bo w Rossmannie niestety te lampy trochę przekłamują. Okazało się w domu, że jest dwa tony za ciemny, ale i tak byłam zachwycona, że w ogóle go dorwałam. Także kupiłam sobie go wtedy w Rossmannie, byłam w ogóle super zadowolona, bo podejrzewam, że kupiłam go za niecałe trzy dychy, a on normalnie kosztował powiedzmy pięćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt. Teraz już niestety nie powiem Wam, jakie były wtedy ceny, no bo wiecie, no nie pamiętam, to było kilka lat temu. Ale jakie były tłumy przy szafach L'Oreala i ogólnie na tej promocji w Rossmannie te kilka lat temu, to naprawdę można było się przerazić. Trzeba było przyjść z samego rana do drogerii, żeby w ogóle coś upolować, bo te szafy były non-stop puste. Z tego co pamiętam, ten podkład miał średnie krycie i był dopasowujący się do odcienia naszej skóry. Ja za pierwszym razem kupiłam za ciemny, więc on nie miał prawa się dopasować, ale i tak coś tam kombinowałam, dokładałam korektor, dużo pudru i było ok, jak na tamte czasy. Później kupowałam sobie kolor wanila i cały czas katowałam ten kolor wanila i chociaż zawsze miałam wrażenie, że on był dla mnie minimalnie za żółty, to przyzwyczaiłam się po prostu do tego koloru wanila i bezpiecznie go cały czas kupowałam. Tym razem jak wróciłam do tego podkładu, to stwierdziłam, że wezmę sobie inny kolor, że nie będę tym razem robić z siebie, wiecie, kurczaka, tylko wezmę sobie kolor trzy N Beige Cream, czyli odcień neutralny, troszeczkę ciemniejszy od wanila. I tutaj mamy w ogóle ulepszoną formułę, bo to ma być podkład plus serum z kwasem hialuronowym i ta formuła została ulepszona, wydaje mi się, że już jakiś czas temu. Ja ogólnie o tym nie wiedziałam, dowiedziałam się o tym dopiero jak kupowałam ten podkład na Cocolicie, także jestem tym bardziej ciekawa, jak on mi się sprawdzi. Więc od razu może zrobię Wam swatcha. Jeśli chodzi o cenę tego podkładu, to było coś koło dwudziestu ośmiu do trzydziestu złotych. Wiadomo, że w Rossmannie jest dużo droższy, no ale na Cocolicie on tak standardowo kosztuje. Tak wygląda kolorek trzy N, więc jest ładny, jest neutralny, troszeczkę ciemniejszy niż bym chciała, ale mam nadzieję, że da się to ograć. Jeśli chodzi o formułę, jak widzicie, on jest płynny i pamiętałam, że on był taki wodnisty i to mnie kiedyś denerwowało. On był ogólnie dla mnie idealny, był to podkład jak na tamte czasy drogi. Jak sobie go kupiłam, to byłam w niebo wzięta, ale pamiętam, że wkurzało mnie, że on jest właśnie taki płynny. Ok, to przechodzimy sobie do rzeczy. Biorę sobie gąbeczkę i nałożę ten podkład od razu z gąbeczki na połowę twarzy. Najpierw sprawdzimy, jakie będzie krycie.
Jeśli chodzi o kolor, to chyba będzie w porządku. Bałam się, że może być troszkę za ciemny, ale chyba będzie ok. Jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenie a propos tego podkładu i wiecie, styczności z nim po kilku latach, to wydaje mi się, że on jest bardziej kryjący niż był kiedyś. Troszeczkę to krycie się zwiększyło, bo ja nałożyłam jedną cienką warstwę, a wydaje mi się, że to krycie mam naprawdę porządne na tej stronie. Więc tutaj na plus. Kolorek, jak wspominałam, wydaje się być ładny. Jest neutralny, ale troszeczkę z taką ciemniejszą nutą. Chociaż ładnie się stopił z moją szyją. Myślałam, że będzie troszkę za ciemny. Co do wykończenia tego produktu, to ono na początku wydawało się być takie mokre, nawilżające. A po chwili, jak ten podkład, nie wiem, zaczął wysychać, zastygać, to to wykończenie zaczęło być takie troszkę pudrowe. Wygląda to ładnie. Widzę, że podkład bardzo dobrze wygląda tutaj przy nosie. Pory może nie są zminimalizowane, ale nie są podkreślone, co na pewno na plus. Rozblendowałam ten produkt bardzo szybko, bardzo łatwo się rozłożył na skórze. Nie ma prześwitów, nie zrobił jakichś brzydkich zacieków czy plam. Wygląda bardzo ładnie, bardzo równomiernie. Powiedziałam, że to jest takie delikatne, naturalne wykończenie. Jeśli chodzi o formułę, cały czas podobna jak była kiedyś, czyli lekka i wodnista. Tutaj się raczej nic nie zmieniło. Co do jakiegoś efektu nawilżenia z powodu tego kwasu hialuronowego, to na razie nic takiego nie odczuwam. No ale przekonam się o tym po całym dniu. Na ten moment naprawdę mi się ten podkład podoba. Tutaj macie stronę z podkładem, tutaj macie stronę bez podkładu, więc możecie zobaczyć, że ten podkład naprawdę ma ładne krycie. Nałożę sobie ten produkt na drugą stronę twarzy i przejdziemy do kolejnego kosmetyku sprzed lat, do mojego hitu drogeryjnego, jeśli chodzi o kategorię korektory. Kolejny produkt to na pewno coś, co bardzo dużo osób zna. Jest to korektor od Maybelline, który nazywa się Insta Anti-Age Eraser Concealer. Mam tutaj kolorek zero trzy Fair. Nie pamiętam, czy używałam Fair czy Light. Przeszłam przez kilka opakowań, spokojnie cztery opakowania zużyłam. Było to kilka lat temu, ale dobrze to pamiętam, dlatego że jak zaczęłam testować ten korektor, kupiłam go sobie pierwszy raz, to wszystkie inne korektory oddałam mojej mamie, bo ten korektor naprawdę wygląda u mnie dobrze. Ja jak zaczęłam swoją przygodę z korektorami, zaczęłam w ogóle używać korektorów pod oczy, to pamiętam, że wszystkie, które testowałam, mi się nie sprawdzały i powodowały jakieś niestworzone zmarszczki pod moimi oczami, gdzie ja kilka lat temu w ogóle tych zmarszczek nie miałam. Więc dla mnie to wyglądało brzydko i mnie po prostu postarzało. Więc jak przetestowałam ten korektor i zobaczyłam, jak on wygląda pod moimi oczami, no to wszystko inne poszło w odstawkę i używałam tylko i wyłącznie tego. I z tego co pamiętam, ta gąbeczka mnie bardzo wkurzała, ale pisaliście mi kiedyś gdzieś tam w komentarzach w tych starszych filmach, że po prostu tą gąbeczkę wyciągacie i wtedy można normalnie używać tego produktu. Moim zdaniem jest to rozwiązanie niby fajne, ale z drugiej strony bardzo dziwne i takie problematyczne, dlatego że niestety jak wyciągamy sobie ten korektor, wykręcamy sobie go na tą gąbeczkę, To zazwyczaj jak nałożymy ten korektor z gąbeczki, to i tak na tej gąbeczce dużo produktu zostaje. Trzeba go wycierać chusteczką, później i tak gdzieś tam niechcący się przekręci ten korektor i nawet bez wykręcania, pamiętam, że on mi się z tej gąbeczki wylewał, wszystko było cały czas brudne, zatyczka była brudna, więc to mi się nie do końca podobało. Ale co do samego produktu, rewelacja. Pamiętam jak dziś, jak ja się tym korektorem zachwycałam, także nie mogę się doczekać, aż go za chwilę nałożę. Z tego co pamiętam, w cenie regularnej on kosztuje w Rossmannie coś koło czterech pięciu dyszek. Ja go kupiłam na Cocolicie i zapłaciłam za niego niecałe dwadzieścia złotych. Tak wygląda produkt. Tutaj już sobie wykręciłam ten korektor, dlatego że musiałam się kilka minut namachać, żeby ten produkt mi wyszedł. Dzisiaj nałożę sobie standardowo z tej gąbeczki, ale myślę, że po tym jak nagram ten film, po prostu tą gąbeczkę sobie ściągnę, bo ona mnie denerwuje, już na nią patrzę i już wiem, że wszystko będzie za chwilę umaziane. Więc nakładamy korektor. Kolorek wydaje mi się, że jest spoko. No i widzicie, niby tutaj troszkę tego korektora wycisnęłam, a wyszło go bardzo dużo i zaraz będę musiała go z tej gąbeczki wytrzeć. Więc tu też niby kręcimy, kręcimy, delikatnie kręciłam, no a jak wycisnęłam, to, to sporo tego produktu mi tutaj wyszło. Formułę ma bardzo przyjemną i ja tą formułę pamiętam. Ja w tym produkcie się zakochałam właśnie z racji tej formuły, bo to jest korektor kremowy, ale nie jest ciężki. Dodatkowo ma bardzo ładne krycie, ale to nie jest takie krycie sztuczne, takie super full cover, tylko raczej mm, wygląda to naturalnie. Nie wiem, jak on się będzie teraz zachowywał na mojej skórze, bo jednak po kilku latach mam troszeczkę załamań, mam troszeczkę zmarszczek, a kiedyś tych zmarszczek nie miałam, no ale mam nadzieję, że będzie ok. Na ten moment on mi się bardzo, bardzo podoba. Zobaczcie, no wygląda przepięknie. Wygląda to tak i powiem Wam, że ja jestem już w tym momencie zakochana w tym korektorze od nowa. Krycie jest fenomenalne, nie pamiętałam, że ono jest aż tak dobre. Wygląda przepięknie, kolor Fair idealnie tutaj zgrał się z kolorem podkładu Loreal. Także na ten moment super. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało po przypudrowaniu, ale ten korektor, powiem Wam, że daje radę. Wzięłam sobie standardowo puder pod oczy z N A M i lecimy z jedną stroną, żebyście mogli zobaczyć, jak to będzie wyglądało po przypudrowaniu. Korektor naprawdę robi robotę. Muszę Wam przyznać, że od razu zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie, dlatego że idealnie stopił się z podkładem, nie ma takiego, wiecie, brzydkiego odcięcia, brzydkiego łączenia pomiędzy podkładem i korektorem. Nie powchodził w załamania, wygląda bardzo gładko. W połączeniu z tym pudrem wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Także przypudruję sobie drugą stronę, troszkę ten korektor poprawię, bo jednak chwilę on tutaj siedział pod okiem i nie chciałabym, żeby coś mi powchodziło w załamania. I lecę sobie z drugą stroną. Nie nakładam tego pudru pod oczy jakoś bardzo dużo, taką wiecie, minimalną ilość.
No i wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Naprawdę jest to coś fajnego, coś wartego uwagi. Zauważyłam ostatnio na YouTubie, a propos tego korektora z Maybelline, że sporo osób zaczęło go ostatnio polecać. Także on się troszkę przypomniał, troszkę wypłynął w świecie beauty, jeśli chodzi o YouTube'a. I bardzo dobrze, bo jest to naprawdę spoko produkt. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał po całym dniu. Na pewno zrobię Wam podsumowanie w komentarzu albo w opisie pod tym filmem. Ale na ten moment wygląda to super. Jeśli chodzi o brodę, nos i czoło, przypudrowałam sobie podkład z Loreala pudrem pod oczy z N A M, bo jest to puder wygładzający, jest to puder raczej matowy, nie jest to ani satynka, ani jakieś rozświetlenie, a chciałam po prostu te partie mieć matowe. Zaraz nałożę sobie na resztę twarzy puder z N A M, tylko ten satynowy, Satin Loose Powder, i przejdziemy do kolejnego hita, jeśli chodzi o YouTube'a sprzed kilku lat. Na pewno ten produkt znacie i na pewno jesteście ciekawi, czy nadal jest tak fajny, jak był kiedyś. Przechodzimy sobie do kolejnego hitu sprzed lat, do produktu, który naprawdę uwielbiałam, kochałam i był to znowu jeden z droższych tuszy do rzęs, który w ogóle kupowałam na tamte czasy, bo zawsze było mi szkoda kasy na taki produkt, wiadomo, że tusze, no to tak trzy miesiące i trzeba wymienić, więc zazwyczaj odzywała się cebula i kupowałam tusz za kilka złotych, ale w końcu stwierdziłam, dobra, zamówię sobie w internecie ten tusz, przetestuję i zobaczę. I kupiłam go pierwszy raz z polecenia Maxineczki. I pamiętam, jak pierwszy raz nałożyłam ten tusz i zobaczyłam, jaka jest różnica, jak fenomenalny ten tusz daje efekt w porównaniu do tuszy po kilka złotych. Kochałam się, testowałam różne tusze z tej serii Volume Million Lashes, ale ten zawsze sprawdzał mi się najlepiej. Także sprawdźmy, czy nadal jest taki fajny, jak był kiedyś i czy po kilku latach znowu będzie miłość. Szczoteczka jest silikonowa, bardzo malutka, ale precyzyjna. Pamiętam, że ona wyciągała te rzęsy bardzo ładnie. Można było też bez problemu zrobić dolne rzęsy tą szczoteczką i nie było takiej opcji, żeby ubrudzić sobie gdzieś tam powiekę. Naprawdę ta szczoteczka mi się podobała i była spoko. Więc co, lecimy, zobaczmy, co to będzie za efekt. Czy tusz da radę. On jest świeży, ja go wcześniej nie otwierałam. Z tego co pamiętam, te tusze od L'Oreala Volume Million Lashes zawsze były dobre przy pierwszym otwieraniu. Nie było tak, że to jest formuła, która musi odczekać swoje i która, wiecie, skleja rzęsy czy oblepia, tylko od razu można było uzyskać bardzo ładny efekt. I jeśli chodzi o to, co widzę na ten moment, to tusz super rozdziela. Rzęsy są podkreślone naprawdę ładnie. Widzę, że każda rzęsa jest podkreślona. On te rzęsy super wyczesuje, ale myślę, że żeby uzyskać efekt volume, to trzeba będzie po prostu dać drugą warstwę. Także ja nałożę sobie jedną warstwę tego tuszu, odczekam chwilę i dopiero będę Nakładać drugą i będę go budować. Jedna warstwa wygląda tak i mi się wydaje, że to jest naprawdę fajny efekt. Więc mi się to podoba. Widzę, że rzęsy są faktycznie wydłużone, wyciągnięte. Troszeczkę tutaj ubrudziłam sobie powiekę, no ale tusz jest mokry, więc można mu to wybaczyć. Ogólnie wygląda to bardzo dobrze. Tak wyglądają dwie warstwy tuszu Loreal Volume Million Lashes wersja So Couture. No i powiem Wam, jest miłość. Ten tusz mi się niesamowicie podoba. Są to dwie warstwy. Myślę, że jakbym dołożyła trzecią warstwę, to zrobiłabym w ogóle efekt sztucznych rzęs. Tusz wyciągnął mi rzęsy super, bardzo mocno mi je wydłużył. Dodatkowo przy drugiej warstwie on je podkreślił, on je pogrubił, ale nie skleił, nie oblepił, nie spowodował, że te rzęsy zaczęły się ze sobą sklejać przez nadmiar tuszu, tylko cały czas budował, ale wyczesywał. Więc te rzęsy mają objętość, są pogrubione, ale są rozdzielone. I tutaj naprawdę duży plus za to. Ta szczoteczka jest rewelacyjna, formuła jest rewelacyjna, także na pewno do tego tuszu wracam, na pewno zostawiam go na swojej toaletce i będę dalej go używać. Pamiętam, że ten tusz dawał efekt wow i ten efekt wow nadal jest. Więc jeżeli jeszcze do tej pory nie testowaliście tego tuszu Volume Million Lashes wersja So Couture, to naprawdę warto, naprawdę przetestujcie, bo możecie być w szoku, jaki ten tusz da Wam efekt. Ja przez kilka lat tego tuszu nie używałam, ale gdzieś tam z tyłu głowy miałam, że to był naprawdę mój must have, mój hit, mój ulubieniec i dzisiaj się na nim nie zawiodłam. Więc duża, duża okejka. Makijaż skończony, także możemy sobie przejść do podsumowania hitów sprzed lat. I zaczynamy od podkładu Loreal True Match. Muszę powiedzieć, że jest naprawdę fajny. Z tego co pamiętam, on nie miał takiego mokrego wykończenia, on troszeczkę inaczej się zachowywał na skórze, więc może tutaj faktycznie zagrało to serum, zagrało to, że ta formuła jest zmieniona, że jest taka bardziej nawilżająca. Podkład jest bardzo lekki, ładnie wygląda, dopasowuje się do koloru naszej skóry, to na pewno. Kolorek trzy N Creamy Beige, rewelacja, podoba mi się, więc na ten moment po przypudrowaniu, po nałożeniu konturowania, ten podkład wygląda bardzo dobrze. No po prostu nie ma się do czego przyczepić. Jeśli chodzi o korektor od Maybelline Insta Anti-Age Eraser, to powiem Wam hit. Będę go znowu używać, będę znowu go testować, bo ten korektor wygląda świetnie. Pod moimi oczami on wygląda po prostu jak druga skóra. Wiadomo, że te załamania, które mam, a których nie miałam kilka lat temu, no troszeczkę są widoczne, ale naprawdę ten korektor wygląda spokojnie tak dobrze jak korektor z N A M, ten mój ulubiony Creaseless Camouflage, tylko że on jest troszkę lepiej kryjący od N A M. Więc jeżeli się zastanawialiście, to myślę, że naprawdę warto ten hit przetestować, bo nadal moim zdaniem jest hitem. Tusz od L'Oreala Volume Million Lashes So Couture, który dzisiaj rozwalił system, to jest tusz, który robi robotę, robi naprawdę efekt wow. I choć ja przetestowałam mnóstwo, naprawdę mnóstwo tuszy drogeryjnych, droższych, tańszych czy perfumeryjnych, to ten tusz myślę, że spokojnie znalazłby się w pierwszej piątce moich ulubionych tuszy.
Nadal jest rewelacyjny, formuła jest świetna, szczoteczka jest fenomenalna. Tusz wyciąga nam rzęsy, wydłuża, pogrubia, dodatkowo przepięknie rozdziela. Budujemy, dokładamy warstwy, a ten tusz nadal powoduje, że te rzęsy są przepięknie rozdzielone. Nie ma efektu sklejenia, nie ma efektu obciążenia, takiego wiecie, oklapnięcia rzęs z powodu nadmiaru tuszu. Czegoś takiego nie ma. Więc moim zdaniem rewelacja, no i na pewno, jak wspominałam, ten tusz na mojej toaletce będzie teraz gościł. Jeśli chodzi o test kosmetycznych dinozaurów YouTube'a, test hitów sprzed lat, to by było wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło i pomoże mi to w rozwoju kanału. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy macie jakieś swoje makijażowe hity sprzed lat, do których wracacie, do których po tylu latach lubicie wracać i dalej są to Wasze takie święte grale makijażowe. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!